No, anegdot teatralnych cała masa jest, ale najbardziej w pamięci tkwią te pierwsze zdarzenia teatralne, kiedy stawiałam pierwsze kroki na scenie. To pierwszy dzień wolności, <clears throat> tuż jakoś po premierze. Tam taka duża scena była, jest zresztą na tym zdjęciu akurat na stronie, gdzie ja się myję i cała wielka scena jest na moim myciu porannym i któregoś razu ja wchodzę, odkręcam kran, żeby nalać wodę do tej miski, a woda nie leci, nie ma wody w kranie. Więc panika potworna, co robić? Grażynka Szapołowska, z którą wtedy grałam tę scenę, patrzy na mnie, ja na nią przerażona. No, scenę trzeba grać dalej, więc jedyne, co błyskotliwie przyszło mi na chwilę do głowy, że obok stoi na takim piecyku czajnik, który się z wodą, no bo tam żołnierze potem jak przyjdą, to nie herbaty sobie robili, więc chwyciłam ten czajnik i wlałam. To i oczywiście zanurzyłam te ręce i wtedy się zorientowałam, że ten czajnik miał właściwie wrzącą wodę gotującą się, więc jakieś dodatkowe efekty tam doszły do tego. No taka przygoda, ale wtedy zrozumiałam, że to jest tak, że ratuj się kto może. Puenta tego jest taka, że wściekła po tej scenie oczywiście zeszłam za kulisy. Jak to jest możliwe, że nie dopilnował rekwizytor, ktoś nie sprawdził technicznie. I nasza taka urocza pani suflerka, bo wtedy w dawnych czasach w teatrze był jeszcze żywy sufler, tak podeszła i tak, oj pani Dorotko, o cholera, bo mnie się krzesłem ten szlauf przysiadł. No, przyciął. Także taka była historia. Przysiadła mi na wodzie. O.